Nie wiem, takie mam dziwne przeczucie na tą kopalnię. Dobra, idę z tej kopalni. Nie wierzę, że mam takie lagi, ludzie. Tam miałem iść? To chyba byłem. Nie, człowieki? To byłem tam. Więc nie muszę i idę już do góry. Dobra. O, jest akurat dzień, więc akurat dojdę chyba do domku chyba, wiecie co? Chyba. Chyba, wydra i chyba. Mam jedną pochłodnię. Co ja układam? Jezus Maria, jak ja mogę sobie zrobić tak? Tom, tom, tom. O Jezus, te lagi to mi skakać aż nie dadzą. Wiecie co? Zaznaczymy, że to jest kopalnia. No. To my idziemy. Już mamy nieźle obrobione kopalnie. Patrzcie, jeden odcinek i ile surowców, nie? Chyba jeszcze w domku sobie tam zrobię ten. O, to jest ten kamień, o czym wam mówię. Gdzie? To jest to. No, zobaczcie, ile mam kryształów. Nawet sporo. Podoba mi się to. Nawet mamy dużo... Mamy rubina, sharpness, emeralda. Ja jestem zadowolony z tej wyprawy. Tam mamy domek. Nie, tam mamy domek. Co ja mówię? I tu mam akurat koło wulkanu, wiecie. O tam. Tom, tom, tom. Później się tam przemieścimy tam w tamtą stronę, albo w tamtą. Jeszcze nie wiem. W lesie są często wilkołaki, więc nie wiem. Dobra. Ja tak, tu zabuduję. Workbencha akurat znowu nie wziąłem. No, ostatni raz robię ten workbench. Postawimy go tu. I tylko coś sprawdzimy. Nie mam patyków.
Dobra. I tak, z czego? Z emeralda, czy rubin? Nie, rubina mam mało. Tego. O, można to zrobić, fajnie. Myślę, że nie można. Ale to spala nieźle, to na 3 diaksy by mi wystarczyło. A tak. Ciekawe, czy też wyjdzie, bo emeralda to możemy poświęcić, ale... Można, ale fajnie. Wiecie co? To jest ten, to jest ten. Emeralda czy to? Ten jest wart tyle. A ten jest wart ile? Ten jest wart chyba więcej, nie? Bo 3, a to jest ile? Wiecie co, to jest to samo, więc bierzemy tego. Dobra, mamy tych więcej. Zobaczymy, jak on szybko kopie. Wow, dobry jest. Dobra. To ja teraz wyjdę. Oczywiście. Się z wami pożegnam. Jak to wyderka. Co ja mówię? To co? Jak to wyderka? Aha, dobra. Jak to JankesGame, czyli tak. Idę, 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 idę znowu moim kilofem. I tak. Z wami się pożegnam. Siemka. Do następnego odcinka z moim kilofem. Subskrybujcie, komentujcie i pamiętajcie, wejdźcie na Loczek 91 i obejrzcie sobie jego filmik. Pozdrawiam go. Cześć. Elko.